Dobry wieczór. Nazywam się Stanisław Śmiech. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na mój wielotematyczny kanał na YouTubie. Mój kanał będzie traktował o polskiej kulturze, polskich tradycjach, polskiej historii, zwyczajach, obyczajach, ale nie tylko. Będziemy mówić też o ziołolecznictwie, o medycynie naturalnej, o, o zdrowym stylu życia, zdrowym, a zarazem tradycyjnym. Połączymy tradycyjność z nowoczesnością, ze zdrowiem. Poruszane też będą takie rzeczy jak hodowla zwierząt, uprawa roślin, gwara, stroje ludowe, muzyka ludowa i wiele, wiele, wiele innych rzeczy. Serdecznie zapraszam. Stanisław Śmiech, T P W. Dzień dobry, witam serdecznie. Nie dadzą nam nagrać. Do... Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Psy szczekają. Bardzo mi twarz, bo łzawie.
Nie widać bardzo twarzy, ale tak wystarczy chyba.
No to dawaj. Na moim kanale będą poruszane różne sprawy. W sensie, że, że nie wiem.
Jeden.
Do zobaczenia wkrótce.